Przejdźmy sobie może krótko przez program studiów. Ja sobie wszedłem na stronę akademiabim.ug.edu.pl i tam jest program studiów między innymi, zresztą tam są też szczegóły dotyczące studiów, link podamy w opisie do naszego podcastu. Można to też na stronie Stowarzyszenia BIM znaleźć. Króciutko, bo tutaj tu jest bardzo szczegółowo to rozpisane, natomiast jest takie 6 paneli, czy nie wiem, czy to panelami można nazywać, czy takimi częściami, modułami bardziej, tak, modułami.
Modułami.
Ja sobie je wymienię i może coś więcej powiecie na ten temat, bo mówię, to jest mocno szczegółowe, więc w to nie będziemy wchodzić, bo to można się zapoznać samemu. I mamy tak, mamy taki moduł, który się nazywa BIM Management, cyfrowe zarządzanie procesem inwestycji. Następnie mamy BIM w planowaniu i projektowaniu inwestycji, BIM w realizacji inwestycji, jak rozumiem kolejny etap, tak? Czyli przechodzimy przez kolejny etap. Następnie mamy ten Digital Twin w eksploatacji i utrzymaniu inwestycji. To też, jak rozumiem, osobny temat. Za chwilę się też dopytam o jedną rzecz. Czemu tutaj mamy Digital Twin tylko, a wcześniej mamy BIM? Czy to jest jakoś
Dla mnie Digital Twin jest wyżej. BIM jest tylko informacją, która wspiera ten rozwój Digital Twina.
wyżej? Okej. Okej.
Tak samo jak świat czujników i IoT, to też jest ten. BIM i GIS jest dla mnie fundamentem tak naprawdę rozwoju cyfrowego, bo my tu mówimy dzisiaj o BIM-ie, a nie mówimy jeszcze o GIS-ie, czyli Geograficznym Systemie Informacji, to jest powiązany z BIM-em.
Mhm. Ale możemy powiedzieć, bo to będzie pewnie gdzieś przedmiotem studiów.
Tutaj Dominik z tym na przykład jest ten. Ale to tam jest informacja, dlatego ten Digital Twin jest takim spajającym wszystkie te obszary technologiczne.